Następnie były też wersje specjalne Tygrysa. W ciągu 2 lat od lipca 1942 roku do sierpnia 1944 powstało 1354 sztuki czołgu Panzerkampfwagen 6 Tygrys. Niewiele zważywszy na ogromną przewagę w liczbie czołgów, jaką posiadali alianci, tak mała liczba nawet tak dobrych czołgów jak Tygrys nie mogła już zaważyć na wyniku wojny. Jednakże każdy dodatkowy Tygrys dostarczany Panzerwaffe mógł w pewnym stopniu odsuwać w czasie przegraną III Rzeszy. Jednakże Niemcy prowadzili dość dziwną strategię, taką marnotrawstwa, tracąc mnóstwo stali i środków materiałowych na budowę niepotrzebnych w zasadzie pojazdów, zamiast trzymać się już wyznaczonej linii i całą moc produkcyjną skierować na budowę Tygrysów Panther czy PZ-4. Przemysł niemiecki, kierując się nieprzemyślanymi decyzjami kierownictwa Rzeszy, tworzył różne perełki. W 1943 roku opracowano czołg dowodzenia oparty na konstrukcji Tygrysa. Charakteryzował się m.in. zmniejszoną ilością amunicji i zamontowanym w wieży dodatkowym wyposażeniem radiowym. W ten sposób przebudowano 84 czołgi. Niewielką ilość Tygrysów przerobiono także na Bergerpanzery, wozy zabezpieczenia technicznego. Pojazd pozbawiono działa, a w jego miejsce zainstalowano dźwig mogący unieść 15 ton i w 1944 roku planowano też wypuścić serię zmodyfikowanych Tygrysów wyposażonych w miotacz ognia Flammtiger. Na podwoziu Tygrysa wybudowano także dość oryginalną konstrukcję tak zwanego Sturmtigera, czyli samobieżny ciężki moździerz rakietowy kalibru 380 mm. W sierpniu 1944 roku rozpoczęto produkcję tego 66-tonowego potwora i wkrótce jeden z pierwszych egzemplarzy został użyty w Powstaniu Warszawskim. Do końca wojny powstało zaledwie 18 sztuk. Sturmtigery były projektowane jako broń typowo ofensywna, a tymczasem w końcowym okresie wojny Wehrmacht znajdował się już w odwrocie, więc niewiele było okazji do skutecznego zastosowania Sturmtigerów. Marnowanie grubo ponad 1000 ton stali na wyprodukowanie tych pojazdów było więc niepotrzebnym marnotrawstwem, a czas i środki użyte do jego powstania można by z powodzeniem przeznaczyć na produkcję większej ilości zwykłych tygrysów. Analogiczna sytuacja miała miejsce w drugiej połowie 1944 roku, kiedy ruszyła produkcja Jagdtigerów.
najpotężniejszych niemieckich niszczycieli czołgów, jakie kiedykolwiek powstały. Te giganty również powstały na podwoziu Tygrysa, a konkretnie z jego rozwinięcia czołgu Tygrys II, zwanego Tygrysem Królewskim. Ważące 75 ton stalowe monstrum, wyposażone w działo kalibru 128 mm i pancerz przedni o grubości 250, było bez wątpienia imponującą maszyną, jednak ilość, w jakiej powstało zaledwie około 80 pojazdów, nie mogła już w żadnym stopniu zaważyć na przegranej Niemiec i na powstrzymaniu radzieckiego i amerykańskiego walca pancernego toczącego się w kierunku granic tysiącletniej Rzeszy Adolfa Hitlera. Oczywistym jest, że nawet kilkaset tygrysów więcej nie powstrzymałoby ofensywy sprzymierzonych, ale gdyby zamiast tracić czas i środki na tworzenie super zabawek Wunderwaffe i skoncentrować się na budowie sprawdzonych i skutecznych tygrysów, Niemcy mogliby jeszcze choć na trochę odwlec swoją taką klęskę. I tutaj <clears throat> kawałek Tygrysy o tygrysach w boju. Debiut bojowy tygrysów nie był zbyt udany. Pierwsze wyprodukowane czołgi skierowano na front wschodni, gdzie we wrześniu 1942 roku pod Leningradem 4 zostały rozbite przez ogień rosyjskich armat przeciwpancernych. Kolejne czołgi otrzymały oddziały Afrika Korps zmagające się z Brytyjczykami w Afryce Północnej. Tam tygrysy wpadły już w dużo lepiej, choć musiało minąć jeszcze kilka miesięcy, by w pełni pokazywały, na co je stać. Z tygrysów formowano specjalne jednostki, bataliony czołgów ciężkich, tzw. Schwerer Panzer Abteilungen, w skrócie <clears throat> SPZABT. W skład takiego batalionu wchodziło w latach 42-43 25 do 30 czołgów Tygrys i Panzerkampfwagen 3. W latach 43-44 około 55 czołgów Tygrys i PZ-4. Natomiast w roku 45 batalion czołgów ciężkich składał się prawie w całości z Tygrysów. Tylko w plutonie zwiadu były Panzer 4 Ausf H. Pierwszy batalion, który powstał 10 maja 1942, otrzymał numer 501. Tygrysy wchodzące w jego skład walczyły w Afryce Północnej, a później w Rosji. Łącznie sformowano 10 takich batalionów od numeru 501 do 510. Powstały również bataliony czołgów ciężkich SS 101 i 102. W skład tego pierwszego wchodzili najlepsi niemieccy pancerniacy, tacy jak choćby Michael Wittmann. Najsłynniejszy z nich, mający na koncie w sumie 138 zniszczonych pojazdów wroga.
Tygrys, posiadający wyszkoloną załogę, był naprawdę zabójczą maszyną. Przekonali się o tym na własnej skórze czołgiści alianccy na wszystkich frontach wojny w Europie. Na froncie wschodnim Tygrysy szybko pokazały swoje pazury. Rok 43. Kursk, 505 batalion, wchodzący w skład grupy Armii Środek. Już pierwszego dnia operacji Cytadela uderzył z takim impetem na pozycje rosyjskie, że błyskawicznie przyniósł 676 i 81 Pułk Piechoty. Kurde, ale się zapchałem. 8 lipca Tygrysy z dywizji SS rozniosły większość wozów 6. Rosyjskiej Armii Gwardii. Podczas największej bitwy pancernej i II wojny 12 lipca pod Prochorowką Tygrysy zniszczyły ogromną większość czołgów 18 i 29 Korpusu Pancernego generała Rotmistrowa. Niemcy, no niestety dla nich, mieli za mało tygrysów, pod Kurskiem jedynie 88, by osiągnąć sukces w tej wielkiej ofensywie. Jednakże już wtedy te najlepsze niemieckie czołgi pokazywały, na co je stać. Swoją siłę tygrysy pokazały w pełni w roku 1944. Jednostki 502 Batalionu brały udział w ciężkich walkach pod Leningradem w styczniu tego roku. Wydzielona z batalionu grupa bojowa Strauss, licząca zaledwie 3 czołgi, w ciągu kilku dni zniszczyła ponad 50 rosyjskich pojazdów, głównie T-34, nie tracąc żadnego własnego. Pod koniec stycznia rozpoczęły się ciężkie walki pod Winnicą na Ukrainie. Naprzeciwko Tygrysów także Panter stanęły czołgi pierwszej Armii Pancernej Gwardii. W wyniku ciężkich walk Rosjanie stracili 267 maszyn, a Niemcy 5, w tym jednego tylko Tygrysa. Było to niezwykle spektakularny przykład zastosowania Tygrysów w boju. Na froncie zachodnim Tygrysy siały jeszcze większy postrach i zniszczenie, ponieważ alianci nie posiadali aż do listopada 1944 roku czołgu mogącego się równać z Tygrysem. W pełni potwierdziło się to podczas ciężkich walk w Normandii. Najbardziej znanym przykładem jest Michael Wittmann i jego Tygrys ze 101 SS, który 13 czerwca 1944 koło miejscowości Villers-Bocage zniszczył <clears throat> 25 czołgów, 14 pojazdów opancerzonych i 14 ciężarówek. Ten wyczyn Wittmana wstrzymał pochód całej 7. Brytyjskiej Dywizji Pancernej i stworzył na froncie zachodnim pewien mit o niezniszczalności Tygrysa. Pewne zdanie z brytyjskiego magazynu Optimizm dobrze ilustruje strach aliantów przed Tygrysami. Nasi dowódcy ustanowili nową taktykę. Jeżeli Niemcy wyślą Tygrysa, my wyślemy 8 Shermanów na jego spotkanie, z czego oczekujemy stracić 7.
No dobra, to już będzie końcóweczka w sumie, także podsumowując. Tygrys to chyba najbardziej znany i jednocześnie niesławny czołg niemiecki okresu II wojny światowej. Tygrys cieszył się wielką awersją aliantów i był uznany za niebywale, niebywale trudnego przeciwnika. Słowa piosenki: w oddali błysnął krwawy ząb. Tygrysa bierz na cel i rąb. Tygrysa śmiało z działa rąb. Tygrysa z działa rąb. No to jest akurat z czterech pancernych, jeśli ktoś kojarzy. Mają w sobie nawet pewien swoisty rodzaj podziwu, jakim darzy się czasem potężnego wroga. Panzerkampfwagen 6 był aż do czasu powstania jego najnowszej wersji Królewskiego Tygrysa najpotężniejszym czołgiem Panzerwaffe, mogącym śmiało mierzyć się z każdym nieprzyjacielskim pojazdem, włączając w to rosyjski IS-2 czy amerykańskiego M26 Pershinga. Nie był konstrukcją idealną i posiadał pewne wady, utrudniające mu swobodną dominację na polu walki. Jednak mimo swoich wad Tygrys był prawdziwym stalowym postrachem na kołach, siejącym spustoszenie i zniszczenie wszędzie, gdzie się pojawił. Tak więc, co tu jeszcze by dodać? Nowoczesna konstrukcja, gruby pancerz z wysokogatunkowej stali, bardzo odporny na ostrzał, świetnie i niezwykle skuteczne działo kalibru 88, zdolne zniszczyć każdy czołg niszczyciela, czołgów czy samobieżne działo szturmowe II wojny światowej. Efekt psychologiczny, jaki wywoływał, gdy się pojawiał na polu walki, zazwyczaj strach w załogach alianckich przed pojedynkiem z tym kolosem. Niemcom jego pojawienie się, Niemcom dodawało, kiedy się pojawiał Tygrys, dodawało im otuchy. To były plusy. No minusy: zbyt skomplikowany silnik, często ulegający zmianom temperatury i podlegający częstej wymianie, zbyt wielka masa bojowa, co w praktyce przekładało się na niską zdolność manewrową i prędkość maksymalną, zbyt złożone zawieszenie, za słabo wytrzymujące trudne, ciężkie warunki bojowe w trudnym terenie, zbyt cienki pancerz górny, niedostateczna ochrona przed samolotami wroga. No to słuchajcie kochani, to by było na tyle, aż mi w pysku zaschło. Tak więc dzięki bardzo za uwagę i trzymajcie się.